Witam serdecznie. Postanowiłem, że dzisiaj będę przemawiał albo gadał. Mam dzisiaj do rozbiórki taki motorek. Powiedziałbym dziadek. Z dzisiejszego dnia. Dzisiaj go rozbieraliśmy. Dzisiaj rozbieraliśmy starą bramę i montowaliśmy nową. Co więcej mogę powiedzieć? Ten napęd działa. Jak to wszystko, co stare, dobre, solidne. Niestety nie znajduję tutaj roku produkcji, ale z mojego doświadczenia mogę wnioskować, że ma on około 25-30 lat. Zobaczymy. Wszystkie mocowania są z aluminium. Jak widzicie, mocowanie do bramy aluminiowe, wózek aluminiowy. Już go po części rozebrałem, żeby tyle złomu nie wozić do domu. Jak widzicie, wszystko jest solidne, odlane. Wszystko są odlewy. Nie ma żadnego plastiku jak dzisiaj. Zobaczmy, co jest w środku. Zobaczmy, zobaczmy. Oto i cały mózg. Sterowanie. Wiele tu tego nie ma. Ale zobaczymy. Spójrzcie. Wszystko z aluminium. Odlew. To po prostu musiało działać. Tu się nie ma co zepsuć. Śmiga jak marzenie. Piękny odlew. Jakby to miało trzymać, to by nie trzymało. Ale jak ma puścić, to nie puści. Klejone śruby. To będę musiał podzielić na dwa, żeby mi do tygla weszło. Spójrzcie, cudo. Ja to bym nigdy takiego nie odlał.
Pewnie za chwilę będą komentarze, że używam szlifierki bez tego, bez osłony. Faktycznie gdzieś ją zapodziałem, nie wiem gdzie. I dlatego używam przyłbicy. Oto i nasz wirniczek. Proszę bardzo. Miedziuszka. To to, co Macio kocha najbardziej. No oprócz żony. Oczywiście łyczek kawusi, bajoneta. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Chyba wyszukam sobie. Chociaż idzie ładnie, ale może jakiś większy sprzęcior. Jak to u nas na Kaszubach mówią, kufusik. Proszę bardzo. I czyściutka miedziuszka. Albo prawie czyściutka. No jak widzicie, stal do stali, aluminium do aluminium, plastiku trochę, oczywiście tam jeszcze kadłub. No i została nam miedziuszka do czyszczenia. Połowa stojanu rozebrana. Została nam jeszcze jedna połówka. Oczywiście dzisiaj przygrywa nam Nora En Pure. Jak pewnie zdążyliście, ci, którzy mnie oglądają, zdążyli zauważyć, że lubię techno muzykę, muzykę elektroniczną. Oczywiście techno nie puszczam wam tak dużo, bo sobie zdaję sprawę, że to jest tylko muzyka dla wybranych. W cudzysłowie oczywiście dla wybranych. Żeby nikt się nie czuł urażony. Zdaję sobie sprawę, że niewielu ją lubi.
Dlatego podaję Wam coś tam delikatniejszego. No więc mamy to. Cały napęd do bramy garażowej rozebrany. Mogę się wziąć za sprzątanie i za ważenie. Jak pewnie widzicie. I złom stalowy. Tylko stal. Mamy aluminium. Aluminium i miedź to to, co Macio lubi najbardziej. Proszę bardzo. 3,30 kg aluminium stop. Plastik. Plastik. Zobaczmy, ile plastiku było. Plastiku mamy 1,36 kg. To do śmietnika. Wyrzucam razem. Mamy 620 gram. Oczywiście to sobie jeszcze kiedyś tam rozbiorę. Fajna sztuka, fajna sztuka. Kilo 30 kabelków. Czysta miedziuszka. Czysta do przetopu. Coś się waga nie zapala. Nie wiem czemu, ale jest 675 gramów. Sądzę, że dobry wynik. Tutaj sobie zbieram części różne od komputerów. Też to lubię. A tutaj mam te drobne kabelki i złom różnego rodzaju, no przeważnie stojany. No dobrze, cóż moi kochani, to by było tyle na dzisiaj. Chciałem tylko pokazać dzisiaj rozbiórkę tego motorka. Napęd do bramy garażowej minimum 25-letni. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądanie.